Dostęp do e-portfolio swojej firmy jest możliwy poprzez menu górne. Teraz samodzielnie możesz edytować dane swojej firmy. Pola obowiązkowe są oznaczone gwiazdką. Jeśli chcesz, by Twoja firma była widoczna w rekomendacjach, zadbaj, by adres e-mail firmy oraz e-mail do ofert był uzupełniony. W zakładce Bilans inwestycji znajdują się informacje uwiarygadniające doświadczenie kontrahenta. Jeśli nie znalazłeś inwestycji, w której wzięła udział Twoja firma, wykonaj kilka prostych kroków. Po pierwsze, znajdź inwestycję, którą realizowała Twoja firma. Po drugie, na karcie inwestycji po lewej stronie pod wizualizacją projektu wybierz opcję Wziąłem udział. Kliknij Zgłoś. Informacje potwierdzające zaangażowanie Twojej firmy w dany projekt będą zapisane na karcie inwestycji w sekcji Firmy biorące udział w inwestycji. Jeśli jesteś użytkownikiem freemium lub nie znalazłeś inwestycji w naszej bazie, możesz zgłosić udział w projekcie z poziomu swojego e-portfolio poprzez opcję Zgłoś udział w inwestycji. Wypełnij formularz i wyślij zgłoszenie.